Pisz Xayoo Nitro walka. Okej. Xayoo o Nitro walka. To?
Chyba nawet pytanie na konferencji było.
Kiedy Xayoo Nitrozyniak walka? Marcin, jak się zapatrujesz na tą walkę?
Jaka walka?
Xayoo Nitrozyniak.
Xayoo Nitrozyniak? Zresztą kurwa szans nie ma ze mną. Wiesz, jakim ja jestem
To?
<laughs>
bykiem, dzikiem, gorylem.
To wziąłbyś walkę taką?
Czy wziąłbym?
Nie, no też mi się wydaje, że miałbym marne szanse.
Z miejsca bym wziął. Bym go natłukł za wszystko,
Za darmo.
No to kurwa, zróbcie shota i do
co powiedział.
Róbcie shota.
aferek spamujcie. Niech kurwa Boxdel sprzedaje B M K X siedem
Boxdel, słyszałeś?
Nawet,
Pisz do Nitra
i robi
nawet jest konflikt.
już.
walkę Xayoo.
Jest konflikt.
Nitro, nitro chuj.
Przestań, kurwa, robić ten i poprawiasz
Róbcie shota.
O!
Jest konflikt.
głos,
I będziesz miał lepsze ciuchy jeszcze.
Jest konflikt!
Dymy.
Dance game.
Trochę zadymimy na konfie.
Poddymić trzeba. Tak mówi Boxdel co chwilę.
Trzeba trochę poddymić, no.
O Jezu.
Trzeba poddymić.
No co mogę powiedzieć? No, co mogę powiedzieć? Jestem gotowy, jestem gotowy. Yy, czekałem na tą możliwość całe życie. Yy, czuję się dostrzeżony w końcu i czekam na ofertę. Więc tak. Wojtek, sprzedawaj tą korwetę. Boxdel, sprzedawaj kurwa tą... Nawet nie wiem, co on ma, chyba ma X siedem. Dzwońcie. No. No i widzicie, i, i wuja osiągnął cel. W końcu, w końcu są jakieś, w końcu są jakieś możliwości przede mną, w końcu są jakieś, yy, w końcu coś jest. Nie wiem, czy wiecie, tak już totalnie szczerze, ja mam czarny pas w zakolach, więc yy, nie wiem, czy, nie wiem, czy tutaj Marcin Mańkut miałby jakiekolwiek szanse. Nawet jakby bił prawą ręką. On ma